Nie trzeba jechać na koniec świata, aby zobaczyć niesamowite miejsca. W Karkonoszach takich miejsc jest sporo. Dziś zabierzemy Was do Szklarskiej Poręby i pokażemy wodospad Kamieńczyka. Amerykańscy filmowcy kręcili tu kilka scen do opowieści z Narnii. Wybrali ten karkonoski zakątek, odrzucając propozycje z Czech, Słowenii i Włoch. Do wodospadu może dotrzeć zwykły spacerowicz, rodziny z dziećmi i osoby starsze. Można tu swobodnie dojść w ramach dłuższego spaceru. Wodospad znajduje się na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. Warunkiem zejścia do wąwozu jest zakupienie biletu. Wszyscy też, bez względu na płeć, wiek i rodzaj fryzury, dostają kaski ochronne. Z tej okoliczności najbardziej ucieszą się dzieci. Prawdziwe niespodzianki dopiero się jednak zaczynają. Do wąwozu, gdzie wabi nas szum wodospadu, schodzi się dość stromymi schodami. Spokojnie, mocna poręcz zapewnia bezpieczeństwo. Wchodzimy na ażurową konstrukcję metalowej kładki przylepionej do ściany wąwozu i wrażenie jest niesamowite. Pod naszymi nogami huczy rwący potok. Idziemy kanionem rzeki, którego pionowe skalne ściany osiągają ponad dwadzieścia pięć metrów wysokości. Oto kulminacyjny moment wyprawy. Potok Kamieńczyk spada tu trzema kaskadami z wysokości dwudziestu siedmiu metrów do głębokiego kotła. Potrzeba dłuższej chwili, aby nacieszyć zmysły widokiem i zapachem górskiej kaskady. Niesamowite widowisko zapiera dech w piersiach. Wodna kipiel, w którą można wpatrywać się godzinami, zielone, omszałe i wilgotne skały. Nie ma wątpliwości, to miejsce magiczne. Wspomnienia wyprawy do wodospadu Kamieńczyka pozostaną z pewnością na długo, a zrobiona w tym miejscu fotka będzie jedną z najfajniejszych pamiątek, którą można przywieźć z Karkonoszy. W następnym odcinku pokażemy kolejne magiczne miejsce w Karkonoszach. Szczyt Szrenicy.